No i pojawiły się pierwsze pretensje co do tego systemu tutaj punktowego, to znaczy wbijania tych poziomów, że daje za mało, ale ja wam powiem tak, no daje cokolwiek, a inne stronki tego nie mają, więc ja bym się cieszył, że w ogóle cokolwiek dają za wbijanie, za wbijanie poziomów, także ja jestem z tego powodu nawet zadowolony. Okej, tym razem nie popełnię takiego błędu jak na poprzednim filmie, że przez przypadek sprzedałem bajonet, na którym mi zależało, znaczy to był y, M dziewięć chyba, która kosztowała dwadzieścia, chyba dwa tysiące złotych i przez przypadek została sprzedana, co możecie zobaczyć na poprzednim filmie, bo ja tego nie wycinałem czy coś. A obecnie odbieram jedno i drugie, ponieważ tego mi brakuje do, do kompletu kolekcji, chociaż nie wiem, czy mi to przyjdzie, bo pierwszy raz wypłacam cokolwiek z tej strony. Także tak. O nie. O nie, to tak nie może być. Jedno przyszło, drugie nie przyszło, a to co przyszło to wygląda... Jeżeli to wygląda tak, jak wygląda tutaj, to będzie to tragiczne, więc ja chyba wolałbym to w ogóle z bomby odrzucić, bo nawet tego potem nie sprzedam za tą cenę. Ale za to przyszedł Survival i Survival tylko z tej perspektywy wygląda spoko i Survivala przyjmę, a tego bym odrzucił i spróbował ponownie jutro, mam nadzieję, że jutro spróbuję. Chociaż nie wiem, czy bazowanie na tych obrazkach steamowych to jest w ogóle coś, coś dobrego, bo zakładam, że chyba nie. Oferta wysłana. No dobra, ten nóż jest przyjęty, ten drugi to powinien się tutaj cofnąć, a jak się nie cofnie, to was o tym oczywiście poinformuję, że coś tu się kurwa odkasztaniło. Mam te punkty diamentowe, ale ich jeszcze zostawię, bo one całkiem dobrze lecą, nawet idzie nawet tu zebrać z dziesięć milionów tych punktów. No i ostatnim razem to waliliśmy te bitwy dwa na dwa. Czy pojawiło się coś nowego? To jest w zakładce premium, nazywa się tutaj nic. Ale jest skrzynka oznaczona ogniem i to nawet są kilka takich skrzynek oznaczonych ogniem. Są Plan B, Candy Shop, Kingdom i Chinatown i coś tam, no waga tak, jeszcze tych skrzynek to ja nie otwierałem, więc po prostu sobie je zobaczymy. Ale to raczej w bitwie chyba, no ja nie lubię wiedzieć, co jest w skrzynce. Ja konkretne rzeczy oczywiście zbieram, ale no na razie i tak się zaznajamiam z tym wszystkim. Na pewno były to plany B, weźmiemy sobie trzy, weźmiemy sobie te Turbo Winy, Kingdomy chyba też się podświetla, o, Candy Shopy. Czyli mamy pierwszą bitwę za dwa trzysta, no to dorzucę jeszcze Wack Attack i jeden Quantum, nie? Żeby to się wszystko zgadzało i na razie... Ej, czyli to tak jak zawsze, czyli w systemie dwa na dwa mi się najbardziej to podoba, liczba graczy domyślnie no czterech. Wszystko się tu zgadza, no i zaraz będziemy przechodzili do tego trybu Borrow, bo to jest... To jest coś, co mnie w ogóle ciekawiło od startu, kiedy na tę stronę wlazłem, bo są różne tryby na różnych stronach oczywiście, ale przeważnie jak jakaś stronka jakiś swój tryb stworzy, to sami wiecie, że od razu konkurencja patrzy i wszyscy, yy, wszyscy sobie te... Kurwa, nie mogę się skupić po tych dźwiękach. I wszystkie te tryby przeważnie potem lądują jednak w jednej stronce, i w, i tej, i w tej drugiej stronce też lądują te same tryby, ale na przykład trybu Borrow nigdzie wcześniej nie widziałem i jestem ciekawy, jak on działa. Tak wstępnie przeczytałem, że dziewięćdziesiąt procent... O! O, ale tu dźwiękiem zaleciało.
Ale takiego fiuta nam dało? Myślałem, że Royal będzie tutaj mocniejszy, ale F N Hyper Blitzia też jest spoko, no. O! Nie chwalmy, albo... Ten dźwięk, dobra, to jest lepsze. <laughs> Ja pierdolę, jaki dźwięk. Nie, no dobra, to będzie winek, mam nadzieję, bo tu jeszcze... Ej, kurwa! A nie, wszystko jest dobrze, jeszcze Quantum jest na koniec, to on może zdymać. No to zaczyna być lekki stresik, bo no jest tutaj już dziesięć koła naliczone, czyli w sumie po pięć na łebka. I flipik się trafił, no ale wszystko u mnie jak już to leci, nie? No dobra. No dobra, i tak Quantum. Hamidło jebane. Pięknie, z Royalem jeszcze. No to pięknie będzie. Tutaj akurat są dobre Royale. Może być. <laughs> Może być. Po jedenaście, za pięć, idealnie nawet. Czy jest tu coś, co bym sobie tutaj zachował stąd? To są same F E, jeden F N jest Gamma Doppler, ale on nie jest Liquid, to bym zachował, ale nie wiem, czy tak się to robi. No i sobie to stestuję. A to czemu nie mogę zrobić? Aha, dobra, po tej stronie nic nie mogę, czyli sprzedam. Ja pierdolę, sprzedałem wszystko, wszystko, tylko to, co chciałem. No dobra, czyli tak właśnie umiem się obsługiwać na tej stronie. Najważniejsze, że umiem na niej kręcić. No i dobra, sprawdźmy tego bajoneta. On wrócił. On wrócił i spróbuję go jeszcze raz trzasnąć, nie? Kurde, ja mam takie wrażenie, że ten awatarek tutaj nie odpowiada temu awatarkowi, który jest w grze. I chętnie bym go sprawdził, jak to wygląda w grze. Ale nie chcę się zawieść i chyba zrobię sobie niespodziankę. Oczywiście dziewięćdziesiąt pięć procent szans mam na to, że to będzie parszywy bajonet, ale jak będę miał streama, to akurat zrobimy przegląd tego wszystkiego. Także ja to przyjmuję, jeden i drugi fejdzik. Jednocześnie zaznaczam tutaj, że trafiony i zaznaczam tutaj, że trafiony. Czyli zostaje jeszcze, no i dużo jeszcze zostaje z Karambit, Fade, w ogóle Falchion, więc tych fade'ów jeszcze jest dużo do zebrania. Ale te skrzynki nie były wcale jakieś takie parszywe. Na razie ostatnio w ogóle dużo wygrywam tych bitew dwa na dwa, więc... Tryb Borrow. Pożycz część wartości bitwy. Twoja nagroda będzie zredukowana o procent, który został pożyczony. Czyli odpalam sobie to. Wygraj, aby otrzymać pięćdziesiąt pięć procent całkowitej yy, wartości nagrody. Czyli jak pożyczam, odbierz, borrow jeden procent. Dobra, zobaczmy to na równo pięćdziesiąt procent. Ja trochę nie jestem tego, jest, nie jestem trochę pewien, jak to działa, nie? Zainteresowałem się tym, ale wcale nie, nie testowałem. Dobra, sprawdźmy może to na jakiejś normalnej bitwie, na przykład na, na tysiąc złotych bitwa. Po dwie osoby, oczywiście terroryści. O, jakiś chłop dołączył od razu W U. No to dam mu nerda.
No i zobaczmy, jak to działa. I czy oni widzą w ogóle, że to jest tryb borrow? Nie, to jest zwykły klasyk. Ale jest tu borrow pięćdziesiąt procent. Czyli co to kurwa znaczy? Dobra, nadal nie rozumiem. Czyli oni, ja wygrałem. Oni mieli w sumie dziewięćset złotych w skinach. My mieliśmy też około dziewięćset pięćdziesiąt złotych w skinach, dlatego wygraliśmy. No to jest dziewięćset złotych i dziewięćset pięćdziesiąt. Czyli teoretycznie powinniśmy wygrać wartość tego i tego, czyli tysiąc osiemset powinno być, czyli po dziewięćset, ale ja mam borrow pięćset, czyli sprzedać za pięćset, czyli co to kurwa ma znaczyć? Czyli ja przegrałem tą bitwę zamiast jej wygrać. Dobra, jeszcze raz, ale tryb borrow dam na dziesięć procent. A nie, dobra, bo ja stworzyłem tą bitwę za pięć stów. A, czyli jeszcze jest taki patent. Czyli teoretycznie mogę stworzyć największego chama. A dobra, kurwa, spróbujemy coś zrobić, nie? Pojebanego. O mój Boże. Dobra, zróbmy pa na noże. Zróbmy na noże nawet za piątkę. I teraz te noże za piątkę będą mnie kosztowały tylko czterysta sześćdziesiąt złotych, ale muszę wygrać, aby otrzymać dziesięć procent całkowitej wartości tego, co tu, co tu było. Czyli, czyli o to chodzi. Mój, ale kurwa, to ma sens, szczerze, to ma sens. Ale to tego mogę nie wygrać akurat. No to jest bitwa teoretycznie za pięć stówek. Ale wygram jedynie dziesięć procent jej wartości. Dobrze ja to w ogóle rozumiem? Kurwa, nie ma Royala, ale jest ten. Wejdzie? Wejdzie, weszło. Aha, ale to wygrałem na borrow, nie? Bo kosztowało to pięćset, wygrałem dziesięć procent wartości. Ogólnie spoko ten tryb. Jakby się chciało poklikać jakieś najdroższe skrzynki. Tak, ja bym to właśnie tak rozpatrywał, czyli chcesz sobie otworzyć na przykład najdroższą skrzynkę Royal, nie? Ale no mówisz, kurwa, no trochę mnie na to nie stać, nie? Bo cztery tysiące czterysta kosztuje. A jeszcze na trybie Joker to pewnie, kurwa... O! Dla przykładu. Chcemy otworzyć sobie skrzynkę Joker yy, za szesnaście tysięcy złotych, nie? I mamy odpalony tryb Borrow. Na maksa daję w prawo i wtedy mnie ta skrzynka kosztuje nie szesnaście tysięcy, tylko tysiąc sześćset, ale dostanę z niej dziesięć procent wartości maksymalnie. Ech, tego typu. Ale no jak dwa Royale lecą po lewej stronie, to jeszcze tryb Borrow z Underdogiem trzeba było połączyć. Co? Dwa hole, oczywiście, że tak. Dobra, i gdyby to był tryb Borrow, to, to bym wygrał wtedy pięć i pół tysiąca. Jeżeli one by spadły na prawą stronę. Dobra, to jest całkiem, całkiem spoko. Dla tych, którzy by chcieli chamy robić na przykład po dwieście, po dwieście tysięcy. Ale na przykład zapłacą za to tylko dwójkę, nie? No, dwadzieścia tysięcy wtedy.
Nie testowałem skrzynek Nitra, a on ma tu swoje skrzynki, one są po dwa tysiące, dam w sumie takie dwie, ale na sam koniec dam dwie. Tutaj dam jeszcze coś na podbitkę, czyli glovesy, flipy i knife'y i dopiero wtedy Nitra dwa razy i to ono będzie za siedem tysięcy na dwie osoby bez tego trybu borrow, czyli po prostu lecimy na to, na to zostaliśmy skazani i teraz tak patrzę, że chyba jestem na zero, jakbym to przegrał. Czyli to był mój profit. Okej, let's go. Wow, syf. Lewo i po prawo. Ale ściek, dobra, ale spoko, to są skrzynki jeszcze te, które nie powinny dawać. No i teraz skrzynka Nitra jest za dwa tysiące dwieście. No, kurwa. Jest Royal. Kurwa! Tu są wszystkie, jest możliwe. Ale nie to. Kurde, to były lorki jakieś, gangniry, wszystko tu przelatywało. O, to i tak będzie win. Jest git. Jest git i po czternaście. Nie no, bardzo ładnie poszło. A na trybie Borrow wtedy bym dostał... Ale nie chcę mi się nawet tego liczyć, ale tryb Borrow jest całkiem ciekawym trybem, tylko trzeba by było go ładnie zmasterować. Yy, są tutaj glovesy, są F N Lightning Strike, ale to akurat mam, gucik mam. No to nic niestety się nie trafiło takiego wyjątkowego. Ale jest całkiem okej, jest całkiem okej. Teraz znowu trzeba będzie polować na te fejdy. Także jeszcze tylko przypominam o tym, że jak wpiszecie mój kod D M G w tym miejscu macie dwadzieścia procent więcej do każdego doładowania i przy wpłatach można wygrać te konkretne skiny. Także trzymajcie się, jello!